Eminencjo, czcigodny księże kardynale legacie, Eminencjo, czcigodny księże prymasie, gospodarzu tej katedry, Szanowni Panowie Marszałkowie, Szanowna Pani Premier, Eminencje Księża Kardynałowie, Ekscelencje Księża Arcybiskupi i Biskupi, wszyscy zgromadzeni, czcigodni duchowni, siostry, księża i bracia, Szanowni Państwo, drodzy rodacy, wszyscy czcigodni także i goście. To wzruszający i niezwykle podniosły moment, kiedy stajemy tutaj tysiąc pięćdziesiąt lat po dniach, kiedy zapewne w uroczystej oprawie władca tych ziem wtedy, książę Mieszko, przyjmował chrzest. Kronikarz Gall napisał później, że światłość rozświetliła tę ziemię. Światłość rozświetliła Polskę, bo ten chrzest, początek rzeczywistości naszej polskiej historii, miał dwa wymiary. Miał wymiar duchowy, niezwykły, bo przyniósł tutaj nową religię, religię, w której większość Polaków trwa do dzisiaj, bo dał podwaliny dla tworzenia nowoczesnego państwa. Nowoczesnego jak na tamte czasy na pewno, bo przyniósł coś zupełnie nowego, ale przyniósł taką nowoczesność, która ma charakter trwały, która ma charakter uniwersalny. Te dwa elementy, ten duchowy i ten państwowy, zaplotły się i trwają.
Trwają, choć były w historii momenty, kiedy ten element państwowy znikał. Znikał na skutek gniewu, znikał na skutek wojny, znikał na skutek agresji, jaka przychodziła na polskie ziemię, jaka dotykała Polaków. Ale właśnie dzięki temu, co przyniósł chrzest w duszę, w duszę ludzi tu mieszkających, pokolenia nigdy nie pozwoliły wyprzeć sobie polskości. Nigdy nie pozwoliły sobie odebrać tego, dzięki czemu budowana była tradycja, kultura, wspólnota. I Polska, nawet jeżeli znikała z mapy, to wracała. Wracała siłą Polaków i wracała siłą ducha, który dawał, który dawa, którego dawała im wiara i chrzest, i którego pomagał im chronić Kościół. I dlatego jestem ogromnie wdzięczny eminencjom, ekscelencjom, że możemy te obchody tysiąc pięćdziesięciolecia chrztu mojej ojczyzny rozpocząć właśnie od tego elementu duchowego. Rozpocząć od modlitwy, rozpocząć od podziękowania Panu Bogu za tysiąc pięćdziesiąt lat opieki nad polskim narodem. Podziękować za świętych, którzy przez te tysiąc pięćdziesiąt lat z naszego narodu wyszli. I aby chyląc głowę tu w Gnieźnie, w gnieździe naszego narodu i naszej ojczyzny, na ziemi, po której stąpał kiedyś Mieszko, a potem jego syn, pierwszy król Polski Bolesław Chrobry, złożyć hołd tym wszystkim, którzy się przez te wszystkie stulecia dla naszej ojczyzny zasłużyli. Złożyć hołd tym wszystkim, którzy umierali z okrzykiem „Niech żyje Polska” na ustach. I Bogu podziękować za opiekę nad ojczyzną. I prosić świętego Wojciecha tu, u stóp jego konwesji, gdzie są jego relikwie. Prosić świętego Stanisława ze Szczepanowa, biskupa z mojego rodzinnego miasta. Prosić świętego Andrzeja Bobole, mojego patrona i patrona naszej ojczyzny, i prosić świętą Faustynę, orędowniczkę miłosierdzia Bożego, o błogosławieństwo i wstawiennictwo u Pana Boga za naszą ojczyzną, Za naszym narodem i za tym wszystkim, co dla nas ważne. Abyśmy trwali w tradycji przodków, w wierze, w tym wszystkim, co zawsze powodowało i powoduje, że jesteśmy mocni. Niech Pan Bóg błogosławi mojej ojczyźnie, niech Pan Bóg błogosławi Polakom, niech Pan Bóg błogosławi Kościołowi.